Jednym z atutów M L M-u, oprócz tego, co wiele osób nazywa bogactwem, są może nawet bardziej przyjemne rzeczy, bo my nie mamy w domu wytapetowanych czy złotówkami, czy dolarami ścian, ale za to mamy pełne głowy pięknych miejsc na świecie, które odwiedziliśmy dzięki pieniądzom, które zarobiliśmy i zarabiamy tutaj właśnie w M L M. Książka pierwsza, ta, którą macie Państwo na ekranie, jest jakby skrótem pewnych informacji, które docierały do nas przez, ja wiem, kilkanaście lat. Wraz z żoną zajęliśmy się M L M-em blisko dwadzieścia lat temu. Nie zajęliśmy się dlatego, że byliśmy bogaci, że mieliśmy bogatych rodziców, że ktoś nam coś dał i powiedział, teraz będziecie mieć pięknie w życiu. Tylko dlatego, że bardzo nas gryzło to, że mamy wyższe wykształcenie i że idziemy do pracy i uczymy w tej pracy, byliśmy nauczycielami. I wiecie, kiedy najbardziej bolało? Dokładnie. Kiedy trzeba było pójść, podpisać jakąś listę, że odebrałem pieniądze i nie bardzo było wiadomo, co z tym dalej robić. Nie było giełdy, byli cinkciarze wtedy. Wiecie, kto to byli cinkciarze? No to pokolenie nie wie. To byli ci, którzy mieli dolary i stali pod peweksami. Peweksy to były takie sklepy, w których kupowało się za dolary. Stali pod peweksami i skupowa-, kupowali taniej i sprzedawali drożej. I na tym zarabiali całkiem niezłe pieniędzy. I taki, tak, taki chodzący kantor. Ale najczęściej były to albo bony dolarowe, albo czyste, czyste amerykańskie dolary. I nas to tak bolało, że w momencie, kiedy się pojawiła pierwsza informacja, pierwsza oferta, przyjdźcie, zobaczcie, posłuchajcie, no to poszliśmy. I mieliśmy szczęście. Może nawet większe szczęście niż wy macie. Wiecie, na czym to szczęście polegało? Na tym, że mój sponsor mówił w języku, którego ja nie rozumiałem, a ja mówiłem w języku, którego on nie rozumiał.
I nie był to mój bezpośredni sponsor, czyli osoba, która mnie wpisała jakby do firmy, ale ten, który miał mnie prowadzić, miał być moim mentorem, miał mnie uczyć, pokazywać, jak się to robi. I on nie mieszkał w Polsce, on mieszkał na Węgrzech. A język węgierski jest dość skomplikowany. Z języka węgierskiego pamiętałem tylko marketing tervet, czyli plan marketingowy. I to rozumiałem zawsze. Poza tym nic. Ale jakoś tam się czasami udało porozumieć. Kiedy był tłumacz, to było dobrze, jak nie było tłumacza, to było mniej dobrze. I on powiedział tak. No jest rok dziewięćdziesiąty drugi, początek dziewięćdziesiątego trzeciego roku. Na rynku polskim nie ma literatury biznesowej. Masz kłopot, bo ja ci nie mogę pomóc. Ale będą pojawiały się książki i tam będzie napisane, jak to trzeba robić. A, ale co? M L M, jak będzie napisane, to będzie napisane, jak robić M L M i żeby odnieść sukces? No nie ma takich książek. Dalej. Dlaczego? Jak sądzicie? Dlaczego takich książek nie ma? Dlaczego nie ma gotowego przepisu, gotowej metody? Na przykład jakiś mądrala napisze książkę, wyda ją i to będzie przepis. Gdyby to był przepis i gdyby to było napisane po kolei, co trzeba zrobić, to większość z was nauczyłaby się tej książki na pamięć. Tak? Zostawilibyśmy studia, uczelnie, szkoły średnie, byśmy siedzieli, byśmy się uczyli na pamięć. Wynajęlibyśmy kogoś, kto by tylko sprawdzał z tekstem, ok. I prawda, czy jeszcze sprawdził zrozumienie tego tekstu. Ale jak sądzicie, ile by taka książka wtedy kosztowała? Gdybym ja napisał książkę przepis, a mówię, że nie ma przepisu, to gdyby taka książka miała istnieć, to ile jesteście w stanie zapłacić za taką książkę? Jaka mogła być cena takiej, takiej książki? Maciek, ile byś dał za książkę? Przepis. Ile? sto tysięcy? To ja nie gadam z tobą. sto tysięcy to, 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 to nawet nikomu nie przyjdzie do głowy, żeby usiąść do takiej książki, żeby napisać sto tysięcy.
Słuchajcie, wyobraźcie sobie, ktoś wam daje klucz i mówi, na tej ulicy jest sejf, w tym sejfie jest dziesięć milionów dolarów. Idź, weź odpowiednie torby, wózek widłowy czy jakiś inny, nie wiem jaki. Otwórz sobie i sobie je weź. I ty za ten klucz chcesz tylko sto tysięcy? Oferujesz sto tysięcy? No to chociaż, chociaż z połowę, z dziesięć procent byś się podzielił, wiesz. Wiecie, jak ta książka powstała? Ta książka została napisana z lenistwa. Największa część ludzi na świecie wskazała, że ich największym marzeniem i pragnieniem jest leżeć na hamaku, słońce niech pieści wasze ciała, podniebienia niech pieści piękny drink, czy przepyszny drink, drink, który przyniesie pan, który musi pracować na etacie, a wy zastanawiacie się, jak ugryźć następny milion, jak zasponsorować albo jak wyszkolić następną grupę ludzi. Nie byłoby to idealne? Ale ta książka powstała z innego rodzaju lenistwa. Otóż ja nie lubię się powtarzać. Nie lubię dwa razy mówić tych samych rzeczy. Ale wracam do tej książki. Otóż ona powstała dlatego, że mnie ludzie pytali, jak to wygląda, jak to jest, dlaczego to się tak dzieje, jak to robić, żeby to było lepiej. No więc jak dzwonili i tłumaczyłem, po czym za pół godziny następny ktoś zadzwonił tym samym pytaniem, no to byłem cierpliwy jeszcze. Ale po piątym tym samym pytaniu już przestałem panować nad swoimi myślami i żona powiedziała, napisz to i wysyłaj subskrypcję. No więc ludzie, jak będą chcieli wykorzystać tą informację, no to dostaną i sobie przeczytają. Od kiedy zaczynacie kodować informacje? Jak Państwo sądzicie? Teraz, przepraszam panowie, pytam panie. Od którego tygodnia dziecko zaczyna słyszeć i zaczyna kodować informacje pierwszym zmysłem, który najsilniej się rozwija, czyli zmysłem słuchu? Dwudziesty tydzień to jest mniej więcej który miesiąc? Piąty. Czyli jak po pięciu miesiącach zaczynacie, zaczęliście słyszeć. Co zaczęliście słyszeć? Kto pamięta?
<laughs> Nie pamiętacie. Ja też nie pamiętam. Wszystko. Co się dzieje z tą informacją? Gdzie ona trafia? Do mózgu. A czy mózg to tylko podświadomość? Mózg to głównie podświadomość, dlatego że to jest generalny magazyn naszej pamięci, która zakodowała wszystko to, co do Państwa dotarło. I teraz mam do Państwa pytanie. Czy te informacje wypadają stamtąd, czy zostają już na zawsze? Posłuchajcie Państwo, to jest niewiarygodne. Macie po dwadzieścia, dwadzieścia parę lat. Przez dwadzieścia lat, czy dwadzieścia ileś tam lat, docierały do Was informacje z różnych dziedzin, z różnych branż. Wszystko to zostało zakodowane, zostało zapisane. Kiedy te informacje się jakby ujawniają? Kiedy działa podświadomość? Kiedy macie podjąć decyzję? osiemdziesiąt trzy procent całości informacji, które zapamiętujemy, to co? Wzrok. Resztę możemy sobie prawie darować. Czyli najważniejsze jest to, co widzimy. Tutaj jest kobieta, która jest przestraszona. Proszę sobie wyobrazić następującą rzecz, że siedzicie sami w domu. Sami albo same. Tak jak ona tu na dole ma, trochę widać, kubek z herbatą czy z kawą. Popijacie sobie, oglądacie o dwudziestej trzeciej film. Jest cicho. I nagle do okna. I będziecie wyglądać tak samo jak ona. Albo gorzej. Dlaczego tak się dzieje? A może przyszedł sąsiad pożyczyć cukru? Dlatego, że naoglądaliście się filmów, które zawsze działają w taki sposób, że jeżeli jest taka sytuacja i coś się dzieje, to reakcja jest kompletnie taka. No więc jeśli po pięciu, dziesięciu filmach takie rzeczy wprogramowaliście do umysłu, a pamiętacie, jak silny jest zmysł wzroku, to kiedy się pojawi taka sytuacja, zawsze będziecie reagować w taki sposób, jak autorzy, scenarzyści czy reżyserowie filmów zamierzali, kręcąc jakiś obraz filmowy. I teraz mam innego rodzaju pytanie. Państwo widzicie tutaj rodzinę przy stole. Czy na wasze wychowanie mieli wpływ rodzice? Na przykład mówiąc, siedź prosto przy stole, nie garb się, nie trzymaj łokci na stole. Ten gość tak zezuje na, na te dzieci i patrzy.
Ale tak jest. Mówili, jeśli macie takie danie i położyli wam i nóż, i widelec, to jedzcie jednym i drugim. Ale pojedziecie do Chin i poprosicie o nóż i widelec, oni zapytają was, co? Po swojemu, a co to jest? Ta informacja tu, w naszym klimacie i w większości, może w większości, w wielu krajach na świecie się sprawdza. Ale pojedziecie w inne miejsce na świecie, nie. Tam się nie sprawdza. Popatrzcie, jak oni siedzą. Rączka na stole. Gość, rączka na stole. Gdybyście usiedli tak pięknie, jak po polsku was rodzice nauczyli w Chinach, w eleganckiej restauracji, to byście ich obrazili. Bo tam elegancko jest podpartym być. Mówi się o tym, że żeby osiągnąć sukces, najważniejszy jest cel. Czy to prawda? Potem zaczęło się mówić, że ważniejsze od celu jest, ważniejsze od celu jest postawa. I to też nie jest prawda. A co jest najważniejsze? Ważniejsze od celu, od posiadania wielkiego celu, który jest niezbędny, od właściwej postawy, czy od waszego, od waszego wizerunku, jest środowisko, w którym przebywaliście, przebywacie i przebywać będziecie. Środowisko warunkuje wszystko. Jakie mamy te środowiska? Wymienialiście już. Dom rodzinny, przedszkole. Wczesne dzieciństwo jest bardzo trudne, bo wtedy się najwięcej uczymy i przyjmujemy informacje bezkrytycznie. Czyli każda informacja podawana jest w zasadzie informacją podaną przez autorytet. Czy to jest brat starszy wiele lat, czy to jest mama, tata, babcia, pani, pani w przedszkolu, ktokolwiek. Szkoła, nauczyciele i wychowawcy, rodzina i znajomi. Ja mówię o tej rodzinie takiej szwagrowie, ciotki, wujki i tak dalej. Religia, media i co jeszcze zostało? I tradycja, która, jak Państwo doskonale pewnie wiecie, uwstecznia. W biznesie musicie wykorzystywać te elementy jako podstawowe, a nie wiedzę. Dlatego napisałem, że w szkole nie nauczono nas biznesu. Nauczono nas zupełnie czegoś innego. Nauczono nas, przepraszam te mury, jak być pracownikiem. Jak pisać C V. Ale kto z was słyszał o tym, że rodzajów inteligencji jest siedem? Proszę. Ale zapytajcie waszych rodziców, czy słyszeli. Nie, oni tylko I Q i nic więcej.
Oprócz tego, że wiecie, że jest siedem, znacie je wszystkie? Czym się charakteryzują? Do którego rodzaju wy należycie? Jaką kombinację stanowicie? No to uwaga, językowa, pisanie, czytanie. Niektórzy zawsze powołują się na cytaty, na książki, a że ten to napisał i tak dalej. Logiczno-matematyczna, przestrzenna, czyli artyści na przykład, architekci, malarze, rzeźbiarze, kinetyczna. Kto? Na przykład sportowcy, prawda? Ci, którzy ruchem robią coś. Muzyczna, muzycy. Interpersonalna, to znaczy nakierowanie na ludzi. A intrapersonalna? Na siebie. No i teraz tak, to by można było zrobić osobny wykład. Kiedyś robiłem taki na szkoleniu na ten temat. I teraz popatrzcie, no macie mnie jak na patelni. Interpersonalna mam dziesięć, tak się sam oceniłem oczywiście subiektywnie. Muzyczna osiem, skończyłem studia muzyczne w końcu. Językowe, nawet dwie książki napisałem. Przestrzenna to tak już średnio. Kinetyczna, no to jak widać to średnio. Intrapersonalna, yy, no tam czwóreczkę sobie dałem. I logiczno-matematyczne. Po prostu ani nie jestem logiczny, ani nie jestem matematyczny. Ale mam jedną cechę. Potrafię liczyć pieniądze. I uważam to za bardzo wielki dar od Boga. I kiedy sobie taki profil zrobicie, to wtedy, albo komuś taki profil zrobicie, to może się okazać, że ten ktoś się nie nadaje do biznesu. A lider M L M, sponsor M L M. Przede wszystkim interpersonalna. Lider jest dla ludzi, dla siebie na końcu, jak mu wystarczy czasu i pieniędzy. No i uwaga, i teraz klucz tego wszystkiego. Drodzy Państwo, tu jest zero, tu mamy taki wykres matematyczny, wiecie, że jestem z matematyki średniej, poniżej tego poziomu. Na którym poziomie w tej chwili się Państwo znajdujecie? Czy jesteście na poziomie dyskomfortu, coś Was uwiera w życiu, chcielibyście coś więcej, Chcieli, chcielibyście, macie energię, chcecie coś robić. Czy jesteście zadowoleni? Jesteście na poziomie komfortu, macie trochę pieniędzy, macie gdzie mieszkać, studiujecie na fajnej uczelni, może nawet macie czym jeździć, może nawet na wyjazdy sobie wyjeżdżacie. Gdzie jesteście teraz? Tu, na poziomie komfortu, czy na poziomie dyskomfortu? Pomiędzy, czyli tak w środku. To znaczy, że jeśli skończycie studia i jak standardowy absolwent napiszecie C V, pięćdziesiąt C V, bo to tak jedno nie wystarczy. Albo pięćset nawet trzeba napisać, żeby znaleźć coś takiego, no. I przez pierwszy rok będziecie zapieprzać. I będzie super. Będą was cenić, głaskać, ale po pierwszym roku emocje opadną. I przyjdzie rozczarowanie. Dlaczego tak mało? Dalej mnie na nic nie stać. Nikt mi kredytu na mieszkanie nie chce dać. Nie stać mnie na dobry samochód, nie stać mnie na dobre wczasy. Urodziło się dziecko. No i co dalej? I wtedy może się okazać, że z poziomu komfortu spadniecie trochę na poziom dyskomfortu. Ale może lepiej od razu być w poziomie dyskomfortu, żeby od razu sobie skoczyć do poziomu marzeń. Rozumiecie, dlaczego w M L M-ie tak często mówi się o marzeniach? Sami mówiliście. Dlatego, żeby pokazać ludziom inne życie, inne możliwości. Palmę, drinka, Ferrari, Hawaje. Nie wiem, co chcecie. Piękne życie, spokój, radość, zdrowie. Nie wiem, każdy ma jakieś swoje cele, marzenia. Większość ludzi, z którymi się będziecie spotykali, których wy będziecie chcieli do biznesu zaprosić, do waszego M L M-u, będzie w poziomie komfortu. I powiedzą, skończyłem studia. Dwa, mam pracę. Mam stuletni samochód, ale mam. Mam na grilla. Mam na to, mam na to, mam na to. I oni będą w poziomie komfortu. A wy im będziecie mówić o marzeniach, o wyjazdach. Nie wiem o czym. O pieniądzach, o bogactwie. A oni powiedzą nie. I tak będzie. I wiecie o tym, że tak będzie. I wiecie, że tak jest. I że to przed wami jest. Ale chociaż po tym, o czym dzisiaj tutaj do was mówię, będziecie rozumieli, dlaczego tak się dzieje. Bo ich nie tylko zaprogramowano, na poziom komfortu ich zaprogramowano. Ucz się, pisz zadania, czytaj książki, czytaj lektury, odrabiaj, bądź miły, bądź grze... nie, podnoś rękę zawsze. Skończ szkołę średnią, zdaj egzamin, idź na studia, skończ studia i idź do roboty. Tak? Napisałem dwie książki. Jak Państwo wiecie, druga wygląda tak. W tej drugiej, również z lenistwa, napisałem o tym, w jaki sposób nie robi się tego M L M-u.
Ci, którzy ją znają, wiedzą, że napisana została w zupełnie innej konwencji niż pierwsza, jako rozmowa osoby, która osiągnęła sukces i kogoś to początkuje. Ale można ją czytać na, na dwa sposoby. Najpierw, pierwszy sposób to będąc świeżym, takim całkiem nowym biznesie, od zera się wszystkiego dowiadując, albo będąc już sponsorem, jak wy powinniście tłumaczyć takie rzeczy swoim ludziom. Słuchajcie, te wszystkie rzeczy, zarabianie większych pieniędzy, lepsze ciuchy, zmiana wyglądu, bo kiedy ludzie zobaczą, że coś się zmienia? Kiedy zobaczą, że macie inne włosy, inne ciuchy. I te rzeczy, kiedy ludzie zobaczą, więcej uśmiechu, takiego codziennego, będą się przyglądać, o, zmienił się, co się stało? Jakiś M L M robi. Jaki? Który? No nieważne który, robi M L M. Dzisiaj wszystkie M L M-y są dobre. Nie wszyscy, może sponsorzy są dobrzy. Ale dlaczego? No bo się nie uczą. A dlaczego się nie uczą? Bo nawet nie wiedzą, czego się mają nauczyć. Nie będziecie głupsi po tym, po tych zajęciach dzisiaj niż, niż, niż przyszliście. Na pewno. Wiele rzeczy będziecie, na wiele rzeczy będziecie patrzeć inaczej. Może nie będziecie wszystkiego pamiętać, ale będziecie wiedzieć, rozumieć niektóre rzeczy. Dlaczego jest tak ciężko w M L M-ie? Bo trzeba ludzi z poziomu pracownik etatowy, z tego modelu, który stworzyło im środowisko, w którym przy, przy, przebywali, trzeba go zmienić na model biznesowy. Więc wasze zadanie jako sponsorów polega na jednej rzeczy. Swoją radością, swoją osobowością, swoim magnetyzmem osobistym musicie wpłynąć na ludzi, by sami zechcieli się zmienić. A wy będziecie tylko do tego, żeby im pomóc i pokazywać w tą stronę, w tą stronę. Wówczas będziecie obrzydliwie bogaci i tego wam życzę. Dziękuję.